Witam, witam kochani. Dzień dobry na moim drugim kanale. Ah, dziękuję, że przybyliście tutaj, że jesteście razem ze mną, że możemy razem cieszyć się tym widokiem. Zapraszam Was dzisiaj na Siesta Key, na relaks ze mną na Siesta Key wspólnie. Wyobrazicie sobie to miejsce i będzie to forma medytacji, uziemienia, mindfulness, czyli uspokojenie swojego ciała, uspokojenie swojej duszy. Jest mnóstwo badań naukowych mówiących o tym, że mindfulness pomaga, takie zresetowanie, uważność pomaga człowiekowi w zdrowiu psychicznym. Stosuję mindfulness w moich sesjach dla dzieci, dla dorosłych tak samo. Nie jako podstawa, ale jako dodatek do właśnie trudnych emocji i później rozluźnianie, bycie właśnie tu i teraz. Kochani, także dzisiaj, dzisiaj zrobimy sobie taką sesję razem ze mną. To jest taka próba, taki eksperyment, ale myślę, że może być Wam pomocne, bo często piszecie, że co zrobić, jak macie intensywny stres albo przedłużający się stres, albo niepokój długotrwały, tak? Jakiś niezwiązany z żadnymi sytuacjami w życiu, tylko gdzieś skądś się wziął i nie wiecie skąd. To właśnie to są metody, to są sposoby na to, nie tylko, bo oczywiście warto przepracować z terapeutą swoje emocje, dowiedzieć się i, i zajrzeć do głębin swoich podświadomości z terapeutą bezpiecznie, ale ten sposób jest naprawdę jak najbardziej przepiękny, ja stosuję i tutaj nie trzeba dużo, tak samo jak pamiętacie terapia za pomocą koni, tam dużo nie trzeba mówić, trzeba po prostu działać. I tutaj tak samo w mindfulness trzeba działać, trzeba działać tu i teraz i być razem ze mną. Także kochani, zapraszam Was bardzo serdecznie. Ja robię to też dla siebie i robię to dla Was, bo wstałam rano, poczułam taką mm, negatywną energię, w sensie mm, taka, taki smutek i złość jednocześnie, że się nie wyspałam, że myślałam o rzeczach, których nie powinnam myśleć i taka wstałam z tą energią taka niezadowolona. Już mi wiele rzeczy zaczęło nie pasować. Przez takie drobiazgi czujesz, że jest coś nie tak, tak? Że, że coś, małe, drobne rzeczy cię denerwują. To jest właśnie moment i e, wyczucie siebie, wyczucie w ciele, że wow, okej, okay, to się dzieje w moim ciele, potrzebuję teraz odpoczynku, potrzebuję teraz wyciszenia, potrzebuję teraz coś zrobić z tym. I może to być ćwiczenie jogi, może to być muzyka, może to być kąpiel relaksacyjna, to już zależy, co na ciebie działa. To warto eksperymentować, wtedy będziesz wiedziała, wiedział, co na ciebie działa właśnie w sytuacjach, kiedy jesteś taki poddenerwowany.
Na mnie działa yoga, ale też właśnie spotkanie przyrody na plaży tutaj, przecież tak blisko mam i zabieram Was, kochani, ze sobą na wycieczkę relaksacyjną. Także zaczniemy od oddechu. Czyli pamiętajmy o tym, że jeśli się denerwujemy, to nasz oddech zaczyna, możemy zaobserwować, jeśli się denerwujemy w swoim życiu, jeśli się stresujemy, rozmawiamy przez telefon, kłócimy się z kimś, to nasz oddech jest krótki i taki płytki. Możemy, nie wiem, dzwonić do kogoś, do pani, do biura i coś tam może nam nie pasować. To nie jest takie głębokie, relaksacyjne. Więc tak samo jak kłócimy się ze mężem, z dziećmi, cokolwiek robimy w złości, nasz oddech zaczyna być krótki, bo jesteśmy tak skonstruowani biologicznie. Tak naturalnie się dzieje w naszym ciele, że jeśli jesteśmy w tym takim poczuciu złości, gdzieś tam ta złość się pojawia, widzimy to, o kurczę, denerwują mnie drobne rzeczy. Wow, okej, to teraz ja oszukam swój umysł i wprowadzę wewnętrzny spokój poprzez wpływanie na ciało i wtedy jak wpłyniesz na ciało, to to ciało wpłynie na twoje myśli. Dostanie mózg sygnał, że o, że moje ciało oddycha głęboko, em, spokojnie, czyli znaczy, że ja jestem, czyli Eliza jest zrelaksowana. Więc e, to jest takie trochę zabawa, zabawa z naszym ciałem, bo tak jak myśli potrafią wpłynąć na nasze ciało, nasze reakcje w ciele potrafią wpłynąć na nasze myśli, tak? Reakcje w ciele, na przykład ćwiczenia, y, które są przyjemne, wprowadzą cię w stan takiej przyjemności, tak? Myśli, które są przyjemne, wprowadzą cię w taki relaks ciała, tak? Rozluźnienie ciała. Także to wszystko jest fajnie połączone i my możemy to kontrolować, można powiedzieć trochę, tak? Byłam zdenerwowana, ale teraz zrobię to dla swojego umysłu, żeby nie być. No i właśnie oddychamy głęboko. I te oddechy, kochani, są tak: wdech nosem i wydech nosem. I pamiętajmy, używajmy wdechu. Najpierw wdychamy powietrze głęboko, wprowadzimy, wprowadzamy powietrze do gardła, do płuc i na sam dół do brzuszka też. Brzuch wypełniamy powietrzem. Otwieramy, pokazujemy, jaki duży mamy brzuch. I wydychamy powietrze. Pierwsze co, to wydychamy z brzucha powietrze, czyli brzuszek się zmniejsza. Brzuch się zmniejsza. Później wydychamy powietrze, czyli powietrze trafia do płuc i z płuc do gardła, tak, do nosa i wydychamy powietrze. I zróbmy to jeszcze kilka razy.
Z czasem nauczycie się tego. Jeśli nie umiecie, to nauczycie się oddychać z przeponą. To jest oddychanie przeponowe. Poczytajcie sobie na ten temat, jeśli jesteście zainteresowani. Bardzo ważne w poczuciu rozluźnienia i relaksu. Zanim pójdziecie ze mną na wycieczkę, zanim będziemy oglądać rzeczy, zanim będziemy cieszyć się tym wszystkim, to e, chcę Was uczulić na Wasze pięć zmysłów. Czyli mamy wzrok, zapach, smak, słuch i dotyk. Tak? Zaraz za chwilę e, wstanę e, w stronę może i słońca, ale i też morza i będziemy się zastanawiać nad tymi naszymi pięcioma zmysłami. Swoje myśli skupiamy na tym, co się dzieje tu i teraz i dlatego to jest takie relaksacyjne, bo nasze myśli zawsze gdzieś są, gdzie indziej niż nasze ciało i dlatego to powoduje niepokój, to powoduje lęk, to powoduje y, różne trudności y, w życiu, bo y, za mało y, skupiamy uwagi na tym, co teraz. Ja nie mówię, żeby nie planować, nie mów, i nie być, żeby nasze myśli nie były w przyszłości, nie były w przeszłości, czyli tu i teraz, czyli obserwacja i um, uważność dotycząca pięciu zmysłów. Z czasem, jak się stajemy mistrzem tego, to działa to jeszcze lepiej na nas. Czyli na początku może to być takie, no wiecie, jak dziecko raczkuje, no to jest nieporadne. Tak samo i tutaj, jak zaczynasz dopiero ten mindset, mindfulness, no to jeszcze możesz tego tak nie poczuć głęboko, ale z czasem będziesz czuł się coraz lepiej, będziesz odczuwał lepsze efekty tego wszystkiego. Możemy oszukać nasz umysł, czyli wyobrażając sobie, że jesteśmy nad morzem, mając jakieś e, odgłosy dochodzące fal morza, e, słuchamy śpiewu ptaków na wideo czy audio nawet, e, to nasz umysł odbiera to tak, jak my byśmy tam byli. I to jest przepiękne, bo tak naprawdę my potrafimy wprowadzić się w taki stan, w taki sam stan, będąc na przykład nad morzem. Czyli wy, siedząc sobie u siebie w domku, na fotelu, możecie się wprowadzić w ten sam stan relaksacyjny, tak samo jak i ja, i możemy to zrobić razem, jeśli nie macie akurat dostępu do morza, prawda? Jeśli akurat nie macie dostępu do plaży, warto to robić. I ja tak samo, jeśli czuję się czasami źle i nie mogę wyjść na plażę, to na przykład włączam sobie fajną muzykę. E, bardzo lubię e, muzykę, która oczyszcza czakry i e, słucham sobie dźwięków, dzwonów czy jakichś takich fajnych e, melodii, które pozytywnie wpływają, wibrują na moje ciało, na moją duszę. Klasycznej muzyki słucham podczas jazdy samochodem, jak jadę do klienta, więc no, kochani, pomagajmy sobie takimi rzeczami, wspomagajmy się. Okej.
Jesteście gotowi? Pamiętamy o oddechu. Używamy oddech. Głęboki, relaksacyjny oddech. Jeśli jesteś u siebie w domu, wybierz sobie komfortową pozycję. Możesz się nawet położyć, możesz usiąść na krześle. Najlepiej, żeby kręgosłup był w pozycji wyprostowanej. O. Pomyśl sobie, że jesteś ze mną tutaj na tej plaży. Jesteśmy razem, ja cię zaprosiłam. Oddychamy i spacerujemy jako przyjaciele, jako znajomi, którzy chcą się razem zrelaksować. Możemy się trzymać za ręce, za dłonie. Wyobraź sobie, że trzymamy się za dłonie. Jeśli czujesz stres, niepokój, ja mogę cię wspierać jako człowiek, trzymając się cię za dłoń i dając ci moją dobrą energię. Oddychaj głęboko. Wdech i wydech. Wdech i wydech. A teraz zastanów się, co widzisz, jakie kolory, jakie kształty. Zauważ odbijające się promienie słońca w tafli wody. Zauważ pianę, która unosi się na tafli wody. Zobacz dalej. Są małe rybki. Widzisz je razem ze mną. I idziemy, kierujemy się w ich stronę. One odpływają w drugim kierunku. Jest ich bardzo dużo wokoło nas. Zauważ ludzi wokół, ptaki. Ludzie biegają, spacerują, leżą na leżakach. Idziemy dalej. To był zmysł wzroku. Co jeszcze zauważasz?
Może głębie Zatoki Meksykańskiej? Różnice wody? Zauważ, jaka jest jasna tutaj przy nas, a zauważ tam, dalej, ciemna głębia Zatoki Meksykańskiej. Zauważ przestrzeń, jaka nas otacza. A jakie jest niebo? Jakie chmury? Możesz to opisać? Idziemy dalej. A teraz weź głęboki wdech i wydech. Pamiętaj oddychać razem z przeponą, żeby przepona podnosiła twoje mięśnie brzucha, unosiła do góry, rozszerzała brzuch podczas tego, jak wdychasz powietrze. I jak wydychasz, następuje skurcz mięśni brzucha, czyli brzuch się zmniejsza podczas wydechu. Poczuj, jak oddychasz spokojnie i głęboko. A teraz zwróćmy uwagę na słuch. Co słyszysz? Możesz powiedzieć? Czy możesz się tym podzielić ze sobą i ze mną? <laughs> Ja nie usłyszę, ale podejrzewam, że słyszysz te same rzeczy, co ja. Szum morza, fale. Kiedy się zbliżają, słyszymy bardziej. Kiedy są w oddali, ten dźwięk jest bardziej, jest słabszy, tak?
Czy coś jeszcze słyszysz? Czy słyszysz, jak ja chodzę i poruszam nogami i te fale dotykają moje ciało, moje nogi? Ja słyszę też motor, dźwięk motoru w oddali. Zapewne słyszysz mój głos. W naszym stanie umysłu tu i teraz nie oceniamy. Czyli nie oceniamy, czy ten głos jest miły, czy nie. Nie oceniamy, czy jest to przyjemne oglądać i słyszeć te dźwięki, czy nie. Po prostu zastanawiamy się, co jest. Staramy się nie opiniować, bo jakże często wprowadzamy swój umysł w opinię. Lubię to, nie lubię tego, to jest ładne, to jest brzydkie. To są opinie na jakiś temat. W stanie umysłu tu i teraz nie ma przestrzeni na to. Czyli skupmy uwagę to, co słyszymy. <laughs> Słyszysz mój śmiech i odgłosy ptaków. I dalej słyszymy w tle fale. Wyszłam na brzeg i ten dźwięk uderzania fal o moje stopy jest też inny, prawda? Teraz, o, teraz słyszymy, jak fale uderzają o moje stopy. A teraz skupmy uwagę na węchu. Zrób wdech i wydech. Zapach jest taki ryby. Czuję ryby. Tak jakby ryby były wokół mnie. Czuję też powiew wiatru, który jest ciepły i, i właśnie bardziej intensywnie czuję ten zapach ryb, jak wiatr jest silniejszy, bo są momenty, że wiatr słabnie. A teraz skup uwagę na smaku. Co czujesz w swojej buzi? Jakie masz odczucia, jeśli chodzi o twój smak?
Ja, oblizując usta, czuję sól na moich ustach. Jeśli masz przy sobie wodę, mm, herbatę, kawę, poczuj ten smak, napij się, poczuj, zwróć uwagę, bądź uważna to, co pijesz, uważny to, co pijesz. Woda dostaje się do mojego ciała i czuję ją w środku, jak się rozpływa w gardle i później dalej. Dotarliśmy do ostatniego zmysłu, jaki jest zmysł dotyku. To jak twoje ciało dotyka, możesz sobie wyobrazić, że twoje ciało, twoja dłoń razem z moją dłonią dotykamy razem ziemi, która tu jest. Jest mokra, jest zimna. Pod moją dłonią czuję muszelki, które są gładkie. Niektóre są gładkie, niektóre szorstkie. Um, I nie oceniamy, czy to jest dobre uczucie, czy nie. Po prostu doświadczamy tego. Czuję napływającą wodę pod moje dłonie i piasek jest teraz bardziej miękki i taki jak ciasto, jak ciasto na placki. Czuję tak samo pod stopami piasek, który jest naprawdę gładki i twardy. Ten piasek jest twardy. A teraz czuję zimną wodę na dłoni i na stopach, napływającą wodę zimną. Jeśli chcesz, możesz przenieść się razem ze mną. Wyobrazić sobie, że twoje stopy są obok moich, że idziemy razem, że twoje stopy są obmywane przez wodę. Dotykasz ciepłego piasku. I teraz, kochani, zintegrujmy te nasze zmysły. Na początku pokazałam wam to wszystko oddzielnie, żebyście mieli wyobrażenie, jak to ma wyglądać. Ale jak będziecie częściej praktykować, to zachęcam was do Integracji zmysłów w jednym czasie. Czyli teraz poćwiczymy tą integrację. Za każdym wdechem i każdym wydechem e, jesteście uważni ich pięciu zmysłów naraz. Czyli skupiacie uwagę w tym samym czasie, co czujecie, co dotykacie, co słyszycie i robicie głęboki wdech i wydech razem z uważnością tych zmysłów. Dziękuję bardzo za wspólny relaks i dziękuję serdecznie za to, że byliście razem ze mną. Mam nadzieję, że zrelaksowaliście się, że odpoczęliście. E, troszeczkę było dystrakcji, e, takich, e, słuchajcie, sytuacji, gdzie wiele rzeczy mi przeszkodziło. No wiecie, to jest duża plaża, dużo ludzi, dużo ludzi chętnych do rozmowy, do dzielenia się swoimi doświadczeniami. Dziękuję bardzo, kochani. Pozdrawiam serdecznie z przepięknej wyspy. Jestem teraz na wyspie, zaraz będę. Z pięk- przepięknej Sarasoty, plaży w Sarasocie. Mam nadzieję, że udało Wam się zrelaksować razem ze mną. I pamiętajcie, oddychamy. Jak pójdziecie już do swoich codziennych obowiązków, wstaniecie z tego fotela czy z kanapy, to zauważcie w sobie, czy jesteście bardziej uważni swoich zmysłów. I dajcie mi znać, czy ta uważność kilku, kilkuminutowa pozwoliła Wam otworzyć się na zmysł smaku, zmysł zapachu, zmysł dotyku. I jak będziecie chodzić, robić obiad, próbujcie z uważnością smaku. Pijecie kawę, próbujcie pić kawę z uważnością. Spacerujecie po tarasie? Czujecie ciepło promieni na swojej skórze? Róbcie to w ciągu każdego dnia. To Wam pomoże się uziemić, być tu i teraz i bardziej być uważnym swoich emocji, swojego ciała.